Ach, jaki piękny dzisiaj dzień. Czekaj, to już się filmuje? Szybko, włączaj intro! Hej, z tej strony BrewQ i witam was w pierwszym odcinku Roblox News. W dzisiejszym odcinku nowa strona trade, nowa strona reklamowania gier, nowe kategorie na stronie, nowe narzędzia edycji, atmosfera, world model i nowe G U I Robloxa. Więc zaczynajmy. Najpierw jest nowa strona do tradowania. Mówiąc szczerze, nigdy nie korzystałem tak dużo z tej funkcji, ale fajnie, że przynajmniej ją aktualizują. W odróżnieniu od starej strony jest teraz obsługiwany ciemny i jasny tryb. Zamiast klikania ciągle zobacz więcej przy liście trade'ów teraz jest scroll, co zaoszczędza dużo czasu. I do tego, kiedy nie możesz wysłać trade'a, to wyskakuje błąd, który wyjaśnia ci dlaczego. Zmienili jeszcze stronę do reklamowania gier. Nie ma żadnych dużych zmian i funkcji oprócz obsługiwania trybu ciemnego i zmian kosmetycznych. Z ostatnich zmian na stronie w dzisiejszym wydaniu mamy jeszcze najbardziej niepotrzebną aktualizację roku dwa tysiące dwudziestego. Bębeny proszę. Nowe kategorie takie jak Popular Among Premium, które pokazuje najczęściej grane gry przez graczy premium. I Popular Worldwide, który pokazuje te same gry co Popular, tylko w innej kolejności. W studiu pojawiły się nowe narzędzia edycji, które zmieniają design. Teraz jak przeciągasz model, może przenikać przez modele, więc jest dużo łatwiejsze przeciąganie. Mamy również nowy obiekt atmosfery, który może zmienić wygląd niektórych gier na lepsze. Można wybrać gęstość, kolor i inne właściwości i przystosować go do swojego otoczenia. Możecie go pamiętać z ostatniego filmiku o Jailbreak. Z ostatnich rzeczy ze studia jest obiekt World Model, który pozwala na dodawanie lepszej fizyki do obiektu Viewport Frame. I oczywiście nie mogło zabraknąć nowego menu pauzy. Sądzę, że to krok w dobrym kierunku i bardzo mi się podoba. Jednak są z nim problemy, ale myślę, że w przyszłości zostaną one naprawione. No i co, to by było tyle. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Myślę, że wyszło nawet git. No i co, jeżeli będziecie chcieli więcej Roblox News, piszcie w komentarzach. I co, widzimy się w kolejnym odcinku, więc trzymajcie się do następnego. Cześć!